Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Zielone Recenzje, czyli na kanale, na którym testuję dla Was różne konopne produkty. Zazwyczaj są to susze, ostatnio zdarzają się też olejki CBD. Natomiast dzisiaj mamy zupełnie inny odcinek, jakiego jeszcze u mnie nigdy nie było, mianowicie dzisiaj będzie recenzja waporyzatora. Jest to odcinek nagrany troszkę na życzenie widzów mojego zaprzyjaźnionego kanału Konopny Web. Dawniej nazywał się ten kanał CBD Tester. Widzowie prosili Rafała z tego kanału, żeby coś tam więcej o tym waporyzatorze powiedział, natomiast on go osobiście nie posiada, natomiast wiedział, że ja go mam, dlatego poprosił mnie, żebym taki odcinek nagrał. Owszem, ja zamierzałem ten odcinek tak czy inaczej nagrać, ale odkładałem go tak jakoś, bo było zawsze dużo różnych produktów innych do testowania, tak więc te recenzje gdzieś waporyzatorów cały czas mi uciekały. No i w końcu się zmotywowałem, że czas najwyższy nagrać ten odcinek. Używam tego waporyzatora już na tyle długo, bo chyba od maja, jeśli dobrze pamiętam, albo czerwca, więc mam już wyrobione o nim zdanie, opinię i mogę się nią z Wami podzielić, a także no, różnymi innymi niuansami, uwagami odnośnie tego waporyzatora, ponieważ też jak śledzę różne grupy konopne i tak dalej, zauważam, że no wiele ludzi źle korzysta z tego waporyzatora, wiele ludzi nie wie, jak korzystać z tego waporyzatora, wiele ludzi nie wie, jak go czyścić, jak go rozłożyć do czyszczenia i tak dalej. Dlatego postaram się w tym filmie to wszystko Wam pokazać. No i mam nadzieję, że dzięki temu każdy będzie zadowolonym posiadaczem tego waporyzatora, jeśli się na niego zdecyduje. No to zaczynamy. Dobra, starego 3.0 dostajemy w takim oto pudełeczku. Dostępne są dwa warianty kolorystyczne, czarny i srebrny. Ja osobiście wybrałem srebrny, bardziej mi się podoba jakoś. Wszędzie zawsze widywałem zdjęcia czarnego, więc no, żeby sprawdzić, jak to wygląda, zamówiłem sobie srebrny. Tak jak tam wcześniej wspominałem, używam go już jakieś 3 miesiące. Służy mi ogólnie bardzo dobrze, jestem zadowolony z tego zakupu. I ogólnie polecam każdemu, kto chce mieć dobry waporyzator, który no nie kosztuje jakiejś dużej sumy pieniędzy, ponieważ tutaj w tej chwili oferty są już tam poniżej 300 zł, za 260-270 zł można go kupić, więc jest to jeden z najtańszych waporyzatorów, takich godnych uwagi na rynku. No to jest taki główny konkurent, myślę, Feniksa Mini, który jest takim najpopularniejszym w tej chwili budżetowym, tanim waporyzatorem. Natomiast moim zdaniem Starry 3.0 jest zdecydowanie lepszy. Ja z Feniksa korzystałem też dosyć sporo, więc będę w stanie Wam tutaj też porównać te dwa sprzęty. Powiem Wam, co mamy tutaj w zestawie, bo to też jest istotną kwestią. No tutaj sobie możemy wyjąć to z pudełeczka.
Wiadomo, no niektóre te rzeczy już są tutaj używane, no na przykład ta szczoteczka i widzicie, już jest troszkę taka zużyta przeze mnie, no ale to dlatego, że po prostu z niej korzystam dużo. Ważne, żeby tej szczoteczki nie wkładać tutaj podczas czyszczenia komory, jak komora jest gorąca. I zawsze czekamy, aż ona wystygnie, no bo widzicie, ja właśnie tak zrobiłem, że włożyłem, jak była gorąca, no i troszkę ona się tutaj tak przypiekła jakby, prawda? Dobra. Oprócz tego mamy tutaj jakieś takie ustniczki, wiecie, jak nie wiem, byście bardzo chcieli sobie jakąś taką osłonkę jeszcze dodatkową tutaj zrobić, to możecie sobie założyć. Ja osobiście z tego nie korzystam, nie korzystałem nigdy, więc to pomińmy. Tutaj mamy kilka części wymiennych, czyli mamy takie siteczka. Tutaj mamy w środku komory takie jedno sitko. Tutaj mamy dwa do wymiany. No i mamy jeszcze takie siteczko, które jest tutaj w środku w ustniku. Ja to Wam to później pokażę. I możemy sobie wymienić, raczej, ale no to jest metalowe, więc raczej, nie wiem, no chyba, żebyśmy to zgubili czy coś. Z tego co wiem, no to raczej osoby, które korzystają z tego waporyzatora, mi mówiły, że no te siteczka jakoś się tam nie zużywają, więc... Ale w razie czego jest, to zawsze dobra opcja. W pudełku mamy sam kabel USB z końcówką na mikro USB, który służy do ładowania. No wiadomo, trzeba sobie to podpiąć jeszcze, no albo nie wiem, pod komputer, albo do ładowarki sieciowej. Ważne, żeby używać ładowarki o zwykłym, standardowym napięciu, nie jakiś tam fast charger itp. No i tutaj mamy wejście pod ładowarkę, ładujemy sobie go. Ładowanie zajmuje tam około 2 godzin, nawet może nie. Ładuje się stosunkowo szybko, myślę, że nawet właśnie szybciej od Feniksa, a pojemność baterii jest większa. W Feniksie na przykład no to jest około tam 20-24 minut, ona starcza waporyzacji. Tutaj to jest między 60 a nawet 80 minut, więc no to jest nieporównywalnie większa pojemność. Mamy w zestawie jeszcze taki oto szpikulec, bolec. Może nam służyć no, do wydłubywania czegoś czy tam coś. Czasem mi się do czegoś przydaje. No i mamy dwie jeszcze bardzo fajne rzeczy. Mianowicie pierwsza to jest taki ubijak. No wiadomo, no, nie jest to jakiś tam szczyt technologii. Można to zastąpić, nie wiem, jakimś zwykłym patyczkiem czy końcówką od klipera. Natomiast odkąd go mam, to używam go cały czas do ubijania, czy to właśnie suszu w waporyzatorze, czy do jointów. Z drugiej strony ma taką końcówkę, taką łopatkę do wydłubywania z kolei suszu. Czyli jak sobie nabijemy tutaj susz i chcemy go później opróżnić, no to to nam może pomóc, bardzo fajnie się tym wydłubuje. Natomiast tym sobie ubijamy podczas nabijania. A ważne jest, żeby tutaj susz do tego waporyzatora ubijać, nie wrzucać go luźno, tylko on ma być ubity. Natomiast do tego jeszcze wrócę, jak będę Wam pokazywał, jak się z tego waporyzatora korzysta.
Oprócz tego w pudełku jeszcze jest tylko jakaś taka instrukcja obsługi. Jakby ktoś chciał, to sobie może poczytać. No i mamy jeszcze tą komorę. To jest bardzo przydatna rzecz. To jest komora na koncentraty, hash, moonrocki, ice rocki. Jeśli oglądaliście filmik, na którym testowałem Ice Rock od Spoko CBD, to tam z tego korzystałem, pokazywałem. Jeśli nie widzieliście tego filmu, gdzieś tam u góry Wam wrzucę. Polecam sobie go zobaczyć. Tam pokazuję właśnie dokładnie, jak się z tego korzysta. No to jest bardzo proste, no wrzucamy sobie tutaj ten właśnie hash, czy tam kawałki moonrocka, czy koncentrat i wrzucamy tutaj. Można też sobie po prostu tutaj susz wrzucić, jeśli chcemy zwaporyzować mniejszą ilość, to jak najbardziej on się przydaje. A i ten szpikulec właśnie, no to główne zastosowanie jego, no to chyba jest do tego właśnie, żeby tą komorę sobie wyciągać, no bo wiadomo, ona po waporyzacji jest gorąca, więc żeby się nie poparzyć, to lepiej użyć tego szpikulca. Dobra, to mamy pudełko, akcesoria omówione. Jeśli chodzi o budowę i parametry tego sprzętu. Obudowa jest tutaj wykonana w większości z metalu. Jak widzicie, tutaj wszystkie te srebrne elementy to jest metal. Tutaj mamy tą końcówkę na magnes, czyli nie trzeba jej jakoś tam, wiecie, nie wiem, dokręcać, wczepiać czy coś. Ona sama praktycznie wręcz trafia na swoje miejsce. Sprzęt jest bardzo taki poręczny, zgrabny, można go w całości praktycznie schować w dłoni, więc można sobie iść, waporyzować w ten sposób i nawet w zasadzie nie widać, co robimy. Na pozór wygląda właśnie jak powerbank albo jakiś e-papieros, więc jest to sprzęt dyskretny, mały, poręczny, swobodnie można go schować do kieszeni, nie trzeba nosić jakiegoś tam specjalnego plecaka, torby czy coś. Każdy swobodnie może go to ze sobą zabrać. To jest jego też wielki właśnie atut. Jest to jeden z najmniejszych waporyzatorów na rynku. Jeśli chodzi o baterię, bateria jest tutaj dużym atutem, już tam wspominałem, że ma dosyć dużą pojemność, a dwa, że jest to bateria wymienna. Nie ma dużo waporyzatorów na rynku z wymienną baterią, Starry do nich się zalicza i jest też najtańszym waporyzatorem z wymienną baterią na rynku. Przynajmniej tak mi się wydaje, jeśli jakiś jest inny, to mnie poprawcie w komentarzach. Czyli co? Jeśli nam się bateria zużyje, a każda bateria się kiedyś prędzej czy później zużywa, no to mamy problem. No albo trzeba oddawać do serwisu, albo kupować nowy waporyzator. W przypadku natomiast waporyzatorów, które mają baterię wymienną, nie ma problemu, kupujemy nowe ogniwo, wrzucamy i jest jak nowy. Więc w zasadzie jest to sprzęt, jeśli go no jakoś tam no, nie zniszczymy jakąś dużą siłą mechaniczną, no to może nam służyć latami. Baterię można zmieniać, nie ma się tu w zasadzie co bardzo popsuć. Obudowa jest odporna, zaliczył mi już kilka upadków. Obudowa wytrzymała, jest owszem parę rysek, ale nie są jakieś one mega widoczne. Natomiast no, jedynym słabym elementem obudowy jest ten oto ustniczek. On jest wykonany z ceramiki circonia. Owszem, to jest fajny, fajny materiał, ponieważ no, nie zaburza nam jakoś smaku tej pary, prawda, i tak dalej. Natomiast no, jest to ceramika, więc jest krucha. No niestety mi się zdarzyło, że waporyzator mi upadł na kostkę brukową, no i niestety ta końcówka pękła, odłamała się i musiałem sobie dokupić cały ten nowy ustniczek. Na szczęście da się to dokupić bez problemu. Wszystkie praktycznie części do tego waporyzatora są wymienne, wszystko można dokupić, sobie wymienić, więc to też jest dodatkowo fajna opcja. Teraz Wam powiem, jak czyścimy ten waporyzator, a później przejdziemy do jego obsługi i użytku. Wiem, że wiele osób nie wie, jak poprawnie czyścić ten waporyzator i tam kombinują na różne sposoby, natomiast ja Wam pokażę, jak najprościej i najszybciej go wyczyścić. Ważną kwestią jest to, że musimy tutaj sobie wyjąć tą część. Zobaczcie sobie z bliska, tutaj mamy tak jakby taką no, metalową obudowę, natomiast środek jest tutaj z takiej jakby gumy, silikonu, czegoś takiego. Do tego wiadomo, no nie możemy potraktować alkoholem żadnym, no bo może się to jakoś tam uszkodzić. I to po prostu możemy sobie bardzo łatwo wyjąć. Teoretycznie na pozór wygląda się, że to jest tutaj na stałe albo wręcz no nie do wyjęcia, natomiast tak naprawdę nie trzeba tutaj używać jakiejś dużej siły czy jakoś kombinować. Łatwo jest to do wyciągnięcia. Ja na początku, jak nie wiedziałem, jak to robić, to robiłem to tym oto szpikulcem w ten sposób, że o tutaj sobie zahaczałem, wkładałem i wyjmowałem. Natomiast tak naprawdę wystarczy o tutaj sobie palcem pociągnąć i to bez problemu wychodzi. No i tak, tą część metalową całą możemy sobie wykąpać w alkoholu izopropylowym, czyli bierzemy jakąś tam malutką sobie miseczkę szklaną czy metalową, wrzucamy, zalewamy, a i tak może sobie, nie wiem, no, pół godziny, godzinę, całą noc nawet może sobie leżeć, jak chcecie. I wtedy wszystko się tutaj fajnie czyści. Natomiast z tego elementu należy tutaj wyjąć sobie tylko tą metalową siateczkę. To jest ta siateczka, o której Wam tam wcześniej wspominałem, która jest tam w akcesoriach, Druga taka wymienna. No i właśnie jakby Wam się ona zużyła, jakoś zepsuła, czy nie wiem, pogniotła, czy coś by się z nią stało, no to właśnie sobie możecie ją wymienić. No i tutaj mamy jeszcze takie dwie części. Tego nie myjemy alkoholem. To należy sobie umyć jakoś tam wodą, płynem do naczyń, czymś takim, patyczkami do uszu. Można sobie tutaj wszystko wygrzebać z środka. A tą siateczkę możemy też sobie wrzucić właśnie do miseczki z alkoholem i ona też się nam fajnie tutaj oczyści. Natomiast jeśli chodzi o komorę, no komorę, tak jak wcześniej wspominałem, po każdym użyciu tym wyciorem sobie możemy przeczyścić. No i nawet jest to wskazane, żeby to robić, no bo wiadomo, gdzieś tam na ściance mogą pozostać jakieś tam pozostałości, więc no żeby mieć czysto, no to sobie tak tutaj przecieramy. Istotną bardzo kwestią jest jeszcze, o czym też większość osób nie wie, zapomina, a jest bardzo ważne, że po każdym użyciu, jak kończymy sesję, waporyzator jest jeszcze ciepły, otwieramy i tą część, tą krateczkę delikatnie sobie tutaj czyścimy, ponieważ jeśli tego nie zrobimy, no to będzie nam tutaj ten opad, te jakieś tam zanieczyszczenia zasychać, no i po pewnym czasie nam tą krateczkę mogą zapchać, a tak samo tam to siteczko dalej. Wiadomo, mycia takiego w tym alkoholu izopropylowym no, nie unikniemy, trzeba to robić co tam kilka użyć. Natomiast jeśli będziemy regularnie sobie to obczyszczać, to ten okres między tymi czyszczeniami będzie większy. Tak naprawdę no, najbardziej właśnie się tutaj zapycha ta siateczka metalowa, no i ustnik z racji, że jest on dosyć wąski. Więc to trzeba wykąpać i to w alkoholu co jakiś czas obowiązkowo. Natomiast komorę, no żeby wyczyścić, no to wystarczy wziąć patyczek do uszu, zamoczyć w alkoholu, delikatnie sobie tutaj przejechać parę razy i jest czyste. Później po całym procesie czyszczenia, wiadomo, to wszystko co było w alkoholu, no to trzeba jeszcze przepłukać pod bieżącą wodą, obsuszyć tam, żeby obciekło z wody. No i zakładamy, robimy tak zwany burn off, czyli odpalamy na maksymalnej temperaturze waporyzator i zostawiamy, żeby sobie tam cała sesja przeleciała. Możemy dla pewności takich sesji puścić 2, 3, no ile tam sobie chcemy. To samo robimy po zakupie tego waporyzatora i też każdego innego waporyzatora. Czyli jeśli zdecydujecie się na jego zakup, on do Was przyjedzie, no to nie nawijamy od razu suszu, nie waporyzujemy, tylko pierwsze co robimy, czyścimy sobie wszystkie te części, które się da w alkoholu.
Obsuszamy i robimy burn off, czyli kilka takich odpaleń. Jak sprawdzicie, że nie czuć żadnych jakichś takich fabrycznych posmaków, ani tego alkoholu, no to znaczy, że już jest ok, można z niego korzystać. Jeśli chodzi o obsługę tego sprzętu, no to jest ona banalnie prosta. Mamy tutaj trzy przyciski. Jeden to jest przycisk Power, czyli od włączania, wyłączania. No i tu mamy dwa przyciski od regulacji temperatury. Zakres temperatur jest tutaj od 120 do 240 stopni, więc różne zioła można tutaj waporyzować, nie tylko konopie. Można waporyzować tutaj też hash, można waporyzować koncentraty, moonrock, ice rock, to o czym tam wcześniej wspominałem. Do tych właśnie rzeczy potrzeba wyższych temperatur, więc fajnie, że właśnie ten zakres jest dosyć wysoki. Natomiast inne zioła no często mają tą temperaturę ulatniania związków niższą, czyli jakbyście coś tam innego chcieli waporyzować, to wtedy możecie sobie ustawić mniejszą. Fajną rzeczą tutaj jest to, że możemy sobie zmienić długość trwania sesji, co nie jest tak często spotykane w innych modelach. Tutaj wystarczy te dwa przyciski przytrzymać, ten i ten, i zmieniamy sobie z 5 na 10 minut. Ja osobiście korzystam z 10-minutowych sesji dłuższych, bardziej mi to odpowiada, bo nie muszę co chwilę go sobie odpalać. Natomiast przytrzymując te dwa pozostałe przyciski możemy sobie zmienić z Celsjuszy na Fahrenheity, jeśli wolimy w Fahrenheitach, żeby nam pokazywał temperaturę. Dobra, tutaj mam go może tak na chwilkę odpalę. No, jak go odpalamy, pokazuje się welcome, tutaj nam leci temperatura. Natomiast no tutaj widzicie wskaźnik baterii, no w tej chwili no nie jest ona pełna. Pokażę Wam to bliżej. Mamy też tam temperaturę, jaką sobie ustawiliśmy, no i wiadomo, ją sobie możemy tutaj zmieniać. No i mamy też czas. No ja mam ustawioną tą 10-minutową sesję, więc on leci od 10 minut. Jak bateria jest taka dosyć naładowana, to do 180 stopni, czyli tej temperatury, z której najczęściej korzystam, on się nagrzewa w niecałe 30 sekund, więc dosyć szybko. Bateria, tak jak wcześniej wspominałem, jest naprawdę bardzo fajna. Takich 10-minutowych sesji zazwyczaj udaje mi się tak około 6-7 wykonać, zanim go podłączam do ładowarki. Więc no, wynik jest to naprawdę bardzo dobry. Jeśli ktoś często waporyzuje, przeprowadza długie sesje, to jest to na pewno waporyzator dobry dla niego. I jeśli chodzi o to, jaki to jest typ waporyzatora, bo jeszcze o tym nie wspomniałem, jest to waporyzator elektroniczny, sesyjny i teoretycznie hybrydowy, ale z przewagą tutaj kondukcji. Czyli jest ogrzewany w ten sposób, że nagrzewa się komora, ścianki komory i one nagrzewają susz i susz wtedy ulatnia nam wszystkie ważne dla nas związki. Natomiast jego główny konkurent, czyli Phoenix Mini, jest też hybrydą, ale z przewagą właśnie konwekcji, czyli ma ogrzewanie ciepłym powietrzem.
Dobra, przejdźmy do tego, jak poprawnie korzystać z tego waporyzatora, ponieważ zauważyłem dużo komentarzy w internecie, gdzie no jednak no nie każdy wie, jak poprawnie go nabić, jak poprawnie z niego korzystać, żeby osiągnąć jak najbardziej optymalne efekty. Pierwsza sprawa jest taka, czyli jak go nabijamy. Waporyzatory konwekcyjne, takie jak właśnie Phoenix Mini, czyli jego największy konkurent, można nabijać w ten sposób, żeby luźno wrzucić taki średnio zmielony susz i będzie ok. Natomiast tutaj robimy to całkowicie inaczej. Tutaj trzeba raz, że susz mocno zmielić, czyli najlepiej ten młynek sobie odwrócić do góry nogami, pomielić go troszkę w ten sposób, troszkę dłużej, no i dopiero później obkręcić w prawidłową stronę, pomielić jeszcze w tą stronę. Wiadomo, tutaj troszkę poruszać, żeby wszystko opadło. No i wiadomo, sobie wtedy możecie nabić. Ważne właśnie, żeby on był drobny. Im drobniejszy, tym lepiej, no bo wtedy jest lepiej ogrzewany z każdej strony, każdy kawałeczek tego suszu. Do tego ważna kwestia jest taka, że komorę należy wypełnić jak najbardziej, no bo jeśli wrzucimy tylko troszkę tego suszu, no to nie będzie tego, czego oczekujemy. Ma być ta komora właśnie wypełniona jak najbardziej. No tak mniej więcej do tej takiej czarnej tutaj uszczelki. Kolejna kwestia, która jest istotna, to że susz należy ubijać, czyli nie wrzucamy go tutaj sobie tak luźno, tylko bierzemy ten ubijak, który tam widzieliście, który jest w zestawie i ubijamy. Ja robię to w ten sposób, że troszkę suszu tutaj wrzucam, ubijam, dosypuję, jeszcze raz ubijam i zazwyczaj wtedy jest ok. Jeśli będziecie się stosować tych właśnie trzech zasad, no to będziecie zadowoleni z korzystania z tego waporyzatora. Natomiast jeśli wrzucicie średnio zmielony susz, jakoś tak tutaj małą ilość, luźno, no to nie będzie tego efektu. Ja sam na początku nie wiedziałem o tym i korzystałem w ten sposób. Gdzieś te pierwsze dwie sesje takie zrobiłem, no i byłem mocno rozczarowany. No, zastanawiałem się, co się dzieje, nie ma w ogóle pary, kurczę, jakiś taki no słaby ten waporyzator. No dopiero później doczytałem, dowiedziałem się, że no tutaj sposób nabijania ma duże znaczenie. Więc pamiętajcie, drobno zmielony susz, ubity i praktycznie do pełna. Komora mieści tak od 0,2 do 0,4, w zależności od tego, jaki jest susz, no bo susze mają też różną wagę. Czasami susz po zmieleniu daje naprawdę dużą objętość, czasami małą, więc niektórymi suszami właśnie takie 0,2 czy delikatnie ponad 0,2 udawało mi się komorę wypełnić całą, a były i takie susze, które musiałem 0,35 czy 0,4 nawet zmielić, żeby całą wypełnić. No to też jest taką no i wadą i zaletą tego waporyzatora, no bo no, z takiego dużego nabicia Na jedną osobę, no troszkę to długo trwa. No wiadomo, no jeśli ktoś lubi długo waporyzować, ma taką potrzebę, no to pewnie fajnie. Natomiast no czasami no takie waporyzowanie już 20 minut może być męczące. Dlatego no, ten sprzęt fajnie moim zdaniem się sprawdza przy właśnie waporyzowaniu w większym gronie osób. We 2, 3, 4 czy nawet 5 osób można sobie swobodnie z niego waporyzować. Zdarzyło mi się tak nieraz. No i właśnie jak go częściej korzystam, jak waporyzuję z kimś. Dobra, no to jeśli wiemy już, jak go poprawnie nabijać, no to jeszcze ważną kwestią jest to, jak poprawnie się z niego inhalować. Inhalujemy się z niego powoli, zasysając powietrze i robimy to dosyć długo, około 20 sekund albo dłużej. No chyba że już nie możecie utrzymać tej pary, no wiadomo, różnie mają ludzie pojemność płuc. A jeśli czujecie, że już nie macie siły, no to wiadomo, nie róbcie tego na siłę. Natomiast jeśli swobodnie jeszcze możecie sobie tego powietrza zasysać, no to warto to zrobić. Nie robimy tych wdechów zbyt gwałtownych, zbyt szybkich, tylko robimy to powoli. Coś takiego jak na przykład z sziszy. Jeśli paliliście kiedyś sziszy, to mniej więcej podobnie wygląda. No i na koniec najważniejsze, robimy między buchami, inhalacjami odstępy. Mniej więcej co najmniej 20 sekund trzeba odczekać, żeby tam tego oparu się nazbierało, tej pary i żeby no, było go na kolejnego buszka. No bo jak zrobicie tak, że ściągniecie jednego i za chwilę kolejnego będziecie chcieli, no to z każdym kolejnym tej pary będzie coraz mniej. Natomiast jeśli odczekacie te 20 sekund, no to kolejny buszek znowu będzie taki jak ten wcześniejszy. Czyli no zasada taka. Co najmniej 20 sekund inhalacji, 20 sekund odpoczynku, 20 sekund inhalacji i tak dalej, i tak dalej. Jeśli będziecie się stosować do tych wszystkich zasad, które Wam tutaj przedstawiłem, no to na pewno będziecie zadowoleni z użytkowania starego 3.0. Tak na koniec podsumuję Wam, jakie według mnie są zalety tego sprzętu. Pierwszą dużą zaletą jest na pewno jego cena. Jest to sprzęt tani, poniżej 300 zł. W tej chwili są oferty za 260-270 zł. 2. Jest to sprzęt mały, poręczny, dyskretny, mieści się w dłoni, mieści się w kieszeni. Wygląda na pozór jak powerbank bądź jakieś tam inne urządzenie elektroniczne, tudzież e-papieros. Kolejna rzecz, bateria, która ma dużą pojemność i jest wymienna. Trzecia rzecz, długość sesji, które można zmieniać. Kolejna rzecz to jest jakość pary, która jest naprawdę jak na sprzęt za tą cenę wysokiej klasy, bo te buszki są duże, obfite i naprawdę smaczne.
Zdecydowanie lepsza jakość jest niż w Fenixie Mini. No i kolejna zaleta to są liczne akcesoria, które można sobie to dokupić i części zamienne. Na koniec Wam tutaj chciałem właśnie jeszcze pokazać, niedawno sobie dokupiłem taką dodatkową końcówkę, która pozwala mi połączyć starego z filtrem wodnym. Mam taki filtr wodny, wcześniej go używałem do VapCapa, natomiast przy okazji wymiany właśnie tego ustnika na nowy zamówiłem sobie z Vapefully jeszcze o taką oto fajną końcóweczkę. Ona jest w całości wykonana też właśnie z ceramiki, prawie z całości, no bo wiadomo, tutaj też jest ta taka sama ta część. Czyszczenie tego wygląda bardzo podobnie co tego standardowego ustnika. No i tutaj mamy taką też silikonową nakładkę nałożoną, żeby no nie uszkodzić szkła. No i to sobie wkładamy tu. Starego sobie zakładamy. No i mamy wtedy dzięki temu bongo z waporyzacją. Dopiero testuję to rozwiązanie od niedawna, ale powiem Wam, że bardzo mi się to podoba i no tak jakbym odkrył ten waporyzator na nowo. Dużo fajniejsza jest waporyzacja w ten sposób niż klasyczna. Natomiast no wiadomo, takiego filtra wodnego nie zabierzemy też sobie wszędzie w plener, więc jednak mimo wszystko standardową ten ustnik warto mieć. Oczywiście można też z tego korzystać jako ze zwykłego ustnika w ten sposób, nic nie stoi na przeszkodzie. Natomiast no, z racji, że on jest szerszy i nie ma tutaj jakiejś takiej filtracji większej, to no, może nam też tego oparu troszkę tutaj uciekać, więc raczej to bym zostawił do tego, żeby to łączyć z tym filtrem wodnym. Natomiast jak chcemy klasycznie waporyzować, to w ten sposób. Oprócz tej końcówki dostępne są też różne boblery, jest taki bobler z takim wężykiem długim, więc no naprawdę ktoś może sobie dopasować do swoich preferencji jak tylko chce. Moim zdaniem jest to sprzęt naprawdę bardzo fajny. W tej cenie no chyba nie ma lepszego waporyzatora. Zdecydowanie moim zdaniem jest lepszy od Fenixa Mini. Nie mówię, że Fenix Mini jest złym waporyzatorem, ale no tutaj jednak zalety starego przeważają. Właśnie no przede wszystkim ta bateria, poręczność, dyskrecja, wykonanie z lepszych tworzyw. Komora jest ceramiczna, obudowa jest metalowa. No, ciężko mi tak naprawdę znaleźć jakieś tutaj większe wady tego sprzętu. No tak naprawdę możemy wymienić tylko to, że do jego uruchamiania nie ma tego tak zwanego pięcioklika, tylko przytrzymuje się go dłużej palcem, przez to może się no, przez przypadek gdzieś tam włączyć w kieszeni. Ja miałem raz taki przypadek.
Trzeba na to po prostu uważać. No i drugą wadą, no ciężko to nazwać też wadą, jest to, że no komora jest jednak o dosyć dużej pojemności, a trzeba ją wypełnić całą, więc no tutaj jakiegoś takiego zbicia 0,1 czy 0,15 raczej nie zrobimy. Trzeba się liczyć z tym, że tego suszu będziemy zużywać jednak troszkę więcej. Natomiast to, ile my osiągamy buchów, w jakiej wielkości i tak dalej, z takiego nabicia, no jest warte tego i na pewno nie będziecie tutaj narzekać na to, że nie wiem, zużywacie dużo suszu, no bo on jest jednak, ten waporyzator, bardzo wydajny. Dobra, to by było wszystko. Jeśli macie jakieś pytania do mnie odnośnie tego waporyzatora, możecie oczywiście pisać w komentarzu, możecie pisać do mnie, czy to przez Messengera możecie mnie znaleźć na Facebooku, czy przez WhatsAppa. Dobra, jeśli mój film Wam się podobał, no to śledźcie mój kanał, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Zachęcam Was też oczywiście do odwiedzenia kanału Konopny Web, czyli dawny CBD Tester. Jest tam też dużo fajnych materiałów. Polecam. Rafał fajnie różne informacje przekazuje, testuje też dużo fajnych produktów, wrzuca zdecydowanie więcej filmów też niż ja, więc odwiedźcie go, zasubskrybujcie. Natomiast jeśli jesteście widzami właśnie Rafała, trafiliście do mnie dzięki jemu poleceniu, to miło mi Was tutaj powitać i mam nadzieję, że zostaniecie u mnie na dłużej i że moje materiały też się Wam podobają. I ja dziękuję dzisiaj Wam bardzo za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.